Witam serdecznie wszystkich przybyłych na tę uroczystość otwarcia roku akademickiego, 14. już w dziejach tej szkoły.
Proszę o przyjęcie, panie rektorze, wyrazów szacunku oraz dalszych sukcesów w realizacji wszelkich planów i zamierzeń. No i przede wszystkim, zaczynając działalność jako nowy rektor, życzę wiele szczęścia i sukcesów. Wszystkiego dobrego.
Magnificencje, szanowni goście, a przede wszystkim studenci. Pozwolę sobie przez chwilę powiedzieć o tym, co mnie nurtowało od tego momentu, jak wszedłem do tej szkoły. Miałem taki epizod sześcioletni, że jako wiceprzewodniczący Państwowej Komisji Akredytacyjnej odwiedziłem 88 szkół wyższych. A tutaj raz pojawiłem się i zobaczyłem doskonały przykład przynajmniej w dwóch elementach dużej grupy studenckiej, a także wspaniałego współdziałania z regionem. Mogę powiedzieć, że jeżeli kiedykolwiek idea Państwowych Wyższych Szkół Zawodowych się miała sprawdzać, to mogła się wyłącznie sprawdzić dzięki temu, co Państwo tutaj czynicie.
Bądźcie aktywni, bo wiele zyskacie. Poznacie nowych ludzi, zobaczycie, jak funkcjonuje uczelnia od wewnątrz, staniecie się bardziej otwarci i na pewno zaprocentuje to w przyszłości.
Państwo krośnianie mogą zobaczyć, że nasz główny budynek Instytutu Humanistycznego, to dawne Kolegium Jezuickie, przed 4 laty zostało nazwane Collegium Pigonianum i to Collegium Pigonianum otworzyło pewną drogę. W 2008 roku uczestniczyliśmy również jako współorganizatorzy Organizacji sesji, która upamiętniała 40-lecie śmierci pana profesora. Zorganizowaliśmy tę sesję wspólnie z Uniwersytetem Jagiellońskim, Uniwersytetem Rzeszowskim.